Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Talks4Life, a dzisiaj porozmawiamy sobie o dość ciekawej chyba rzeczy, no bo jak pracować? Stać, siedzieć, a może klęczyć. Ale na ten temat wypowie się kilku specjalistów z Fizjo4life, a z nami dzisiaj są
Paulina Kaszyńska.
Marcin Bocian.
I Hubert Kowalewski.
no i ja, Michał Dachowski, a więc myślę, że ten problem gdzieś siedzenia, stania i jak w ogóle zachować się w pracy i co robić, żeby ten nasz kręgosłup, kolana, biodra w miarę jakoś funkcjonowały i wstając od biurka nie było jakiegoś wielkiego problemu bólowego, jest dość często poruszany i każdy ma trochę zdanie, a ja myślę, że prawda leży po środku, bo nie ma dobrego kąta, żeby dobrze stać czy dobrze siedzieć.
Tak, no trzeba sobie powiedzieć o tym, że większość osób w naszym społeczeństwie niestety ma pracę siedzącą. No niestety wynika to po prostu z jakiejś tam powiedzmy ewolucji, jakby gdzieś tam, że większość rzeczy jest po prostu prowadzona przez komputer, no i niestety zmuszona jest do tego, żeby siedzieć, tak? No i z tego niestety też wiążą się dolegliwości bólowe odcinka lędźwiowego kręgosłupa, szyjnego, barków i tak dalej, i tak dalej. No ale jakby musimy tutaj, no i po to też właśnie sobie tutaj rozmawiamy o tym, że tak naprawdę to nie samo siedzenie nas psuje, tylko tak naprawdę siedzenie długotrwale w jednej pozycji. To, że nasze ciało przyjmuje jedną pozycję przez długi czas, my się nie ruszamy, nie poruszamy swoimi stawami, to tak naprawdę nas psuje w długotrwałej, w długiej perspektywie czasu, a nie samo to, że przyjmujemy pozycję siedzącą przed komputerem.
Gdybyśmy tylko pracowali siedząc, to byłoby dobrze, ale my jedziemy do pracy siedząc, walczymy o miejsce siedzące w tramwaju i w pociągu i w autobusie, albo taksówka, to wszędzie jest siedzenie, znowu jemy też siedząc i tego ruchu w ciągu dnia naprawdę jest bardzo mało. I jeżeli uważamy, że siedzimy 7 godzin, to siedzimy moim zdaniem z 10, czego nie jesteśmy tak naprawdę do końca świadomi i to wszystko mocno jakby zmienia nasze ciało i jego funkcjonalność.
Dokładnie tak. I jeszcze po całym dniu siedzenia na odpoczynek musimy sobie usiąść na kanapie, więc z tego robi się coraz więcej tych godzin. Dlatego przede wszystkim teraz rozmawiając o tym chcemy zwiększyć świadomość tego, iż nawet nie samo to siedzenie, tylko cały czas ta sama jedna pozycja będzie dla nas problemem.
Tak, siedzenie w wyniku tego, że jest go rzeczywiście dużo i wszystkie problemy zostały z nim związane, zostało mocno zdemonizowane. I bardzo często zaczęło się pojawiać pytanie wśród pacjentów dotyczące tego, w jakiej pozycji powinniśmy pracować, żeby zminimalizować negatywne skutki tej pozycji.
No i powstało dużo takich książek, które pokazują nam jakiś super kąt między biodrami a tułowiem, między ręką a barkiem, między głową a tam, nie wiem, tułowiem.
No i te wszystkie kąty oczywiście są piękne, tylko nikt nie jest w stanie tak usiedzieć w takiej pozycji powyżej 3 minut i gdy wyłączamy świadomość i skupiamy się na czymś innym, to ustawiamy się w pozycji, która jest dla nas wygodna, to nie znaczy zła.
Dokładnie tak, czyli jako ludzie po prostu staramy się ograniczyć wydatek energetyczny, czyli chcemy zejść jak najniżej, jeżeli chodzi o naszą aktywność, czyli zwieszamy się zazwyczaj, zgarbimy, wtedy nasze mięśnie nie pracują i jest to jak najbardziej korzystne energetycznie, natomiast tracą na tym nasze więzadła, mięśnie, które są z jednej strony cały czas rozciągane, a z drugiej strony cały czas ściskane i kompresowane.
Po prostu nasze ciało się rozleniwia, te wszystkie kąty, te nasze bardzo ergonomiczne krzesła, które ludzie kupują sobie gdzieś tam do swoich stanowisk pracy, powodują to, że po prostu nasze ciało nie pracuje. My po prostu polegamy na tym, że mamy oparcie na głowę, to znaczy, że to sobie tą głowę położymy i nasze mięśnie nie muszą pracować. Oczywiście to jest super, ale naprawdę na krótki czas, to znaczy posiedźcie sobie w takiej pozycji 20-30 minut, później posiedźcie w pozycji wyprostowanej, gdzie się nie opieracie o te wszystkie oparcia, które macie. Później 20-30 minut posiedźcie sobie, nie wiem, z jedną nogą założoną na drugą, tak? Bokiem, drugą nogę załóżcie sobie pod pośladek. Generalnie to, co ja zawsze zalecam swoim pacjentom, tak naprawdę włączyć sobie budzik na 3-4 minuty na godzinę, żeby po prostu pozmieniać pozycję, poruszać się, porozciągać i to tak naprawdę da nam więcej efektów niż kupowanie bardzo drogich de facto, bo one są naprawdę drogie akcesoria do tego ergonomicznego siedzenia czy też pracowania przy biurku, tych wszystkich rzeczy.
Poza ergonomicznymi krzesłami pojawił się też nowy trend pracy na stojąco. Tyle, że to też nie do końca stanowi rozwiązanie problemu. Warto wziąć pod uwagę, że osoby, które do tej pory pracowały siedząc i w zasadzie nie robiły nic poza tym, nie do końca są przygotowane na to, żeby utrzymywać długotrwałą, prawidłową pozycję stojącą.
Tak jak właśnie Paula teraz wspomniała, to stanie też może być złe, no bo jeżeli długo będziemy stać, to będziemy stać coraz bardziej krzywo, coraz bardziej przestaniemy używać swoje mięśnie, coraz bardziej będziemy stać na więzadłach, tak samo jakbyśmy długo siedzieli, więc troszkę czy stoję, czy siedzę długo, to dla naszych mięśni, więzadeł, powięzi i wszystkich struktur w naszym ciele nie ma znaczenia. Ważne jest to, żeby tą pozycję jak najczęściej zmieniać.
Fajnym rozwiązaniem przy biurku stojącym może być tak zwany podnóżek. Możemy wykonywać go sami z jakiegoś pudełka. Często przy biurkach stojących jest już taka belka podłużna, na której możemy oprzeć raz jedną, raz drugą nogę. Pomoże to odciążyć nam kręgosłup i zmieniamy po prostu tą pozycję.
Tak, no generalnie biurko stojące z każdym dodatkowym akcesorium, które sobie do niego dokupimy, oczywiście jest fajną opcją, jest dodatkiem, no ale znowu trzeba pamiętać o tym, że jeśli będziecie stać długotrwale, tak naprawdę jak w pozycji siedzącej bolały was lędźwia, tak w pozycji stojącej mogą boleć was kolana, jeśli nie będziecie zmieniać tej pozycji stojącej.
Stać w taki sposób, w drugi, czworaki, generalnie chodzi o zmianę pozycji, to i tak w jakiś sposób to będzie uszkadzające dla waszego organizmu, dla waszych stawów, dla waszych więzadeł. Mięśnie po prostu będą coraz mniej pracowały i to będzie równie uszkadzające dla waszego ciała jak pozycja siedząca, która jest przyjmowana po prostu długotrwale.
Tak, musicie tak dobrać sobie pozycję i stanowisko pracy, żeby być w stanie jak najbardziej się ruszać, jak najczęściej odejść, sięgnąć, czasami zmienić sobie po prostu pozycję, pójść, przynieść cokolwiek, co wprawi was w ruch i uniknie tego, że będziecie siedzieć godzinami w jednej pozycji, bądź cały czas nie ruszać się, pracować przy komputerze, tacy zastani.
Dokładnie tak. Dobrym rozwiązaniem w tym momencie może być ustawienie budzika, tak jak Marcin wspomniał, na przykład co pół godziny lub co godzinę, aby oderwać się od biurka, podejść do toalety, do ekspresu, do kawy. Dobrym rozwiązaniem w domu jest ustawienie nawet dzbanka z wodą, tak dalej, aby pójść po niego, co pół godziny nalać sobie szklankę wody, napić się i od razu mamy dwie pieczenie na jednym ogniu, od razu się nawadniamy i stwarzamy środowisko lepsze dla naszych pleców, czy z pozycji siedzącej, czy z pozycji stojącej.
Tak, no czyli generalnie jakby słowem klucz powinien być tutaj ruch, po prostu ruch, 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 jak najwięcej, jak najwięcej ruchu. No i myślę, że tutaj większą przewagą generalnie wszystkich tych drogich akcesoriów do stania przy biurku czy siedzenia będzie po prostu piłka szwajcarska. Tak naprawdę jest to, wydaje mi się, że jedna z lepszych opcji, jeśli chodzi o siedzenie przy biurku. Dlaczego? No dlatego, że mamy bardzo duże pole manewru, jeśli możliwość o zmianę pozycji w jakimś tam stopniu to wymaga od nas większej pracy mięśni, więc na jakiś czas myślę, że to by był fajny zamiennik dla krzesła takiego stacjonarnego.
Tu takie, jak ja lubię anegdotki, więc strzelimy jeszcze na anegdotkę. Kiedyś pacjent mi opowiadał, że w jego firmie BHP zakazało piłek szwajcarskich, dlatego że ludzie zasypiali na nich i spadali, <laughs> uszkadzali się, więc <laughs> uważajcie na to, żeby nie zasnąć i żeby wasze BHP w waszej firmie pozwoliło na to, żeby się na nich można było w ogóle siedzieć. To jest tak samo jak, no oczywiście ta piłka wymusza nam ruch, jakby to o to chodzi, dlatego ona jest taka dobra, ponieważ no, piłka nie da się na niej usiąść statycznie i cały czas będziemy się kręcić i nasze mięśnie będą gdzieś troszkę więcej się ruszały. No ale pozycja tam jakby taka bardziej okrągła, ten plecak, tak, brak podporu też na twój łokieć będzie tutaj gdzieś minusem, więc wszystkie rozwiązania mają gdzieś plusy i minusy. Myślę też, jeżeli są to duże korporacje, no to też możecie gdzieś tam zacząć walczyć o takie biurka, które się ruszają, na których jednocześnie podczas dnia można zmienić sobie jego wysokość i raz rzeczywiście chwilkę posiedzieć na krześle, które po prostu jest wygodne dla was i ma podpór na łokieć i jest fajnie podparty odcinek lędźwiowy, ale też za pół godziny za tym biurkiem wyjechać do góry i przy nim postać. Najgorszą chyba opcją ze wszystkich tych takich sytuacji, które możecie spotkać w biurach, są klęczniki.
Bo kompletnie moim zdaniem no już stanie i siedzenie rzeczywiście do tego się przystosowaliśmy, no ale nasze kolano, nasze tutaj więzadło rzepki, ciało, wszystkie rzeczy, które są rzeczywiście w kolanie, nie zostały kompletnie przygotowane na to, żeby je obciążać i cały czas dotykać tymi powierzchniami do właśnie klęcznika, który miał odciążyć nasze lędźwia, nasze stopy, a wszystko włożyć na kolana, ale to moim zdaniem kompletnie jest zły kierunek.
Tak, no i też trzeba pamiętać o tym, że stanowisko pracy, szczególnie przy komputerze, wiąże się z tym, że właśnie mamy ten komputer, mamy ten monitor na biurku i też fajnie by było, żeby klawiatura razem z monitorem była ustawiona jak najbardziej na wprost nas, tak, żeby nie dochodziło do tego, że wy siedzicie przy biurku, gdzie klawiatura jest przed wami, a monitor na przykład macie po prawej albo po lewej stronie, dlatego że to też w jakimś stopniu wprowadza dysbalans, jeśli chodzi o pracę mięśni obręczy barkowej i odcinka szyjnego kręgosłupa, także powinniśmy mieć tak naprawdę monitor razem z klawiaturą ustawiony na wprost. No i do tego jak najczęściej tak naprawdę tą pozycję zmieniać, czyli ruch, nastawianie budzika na to, żeby powiedzmy raz na godzinę przez 3-4 minuty się porozciągać, a jak najczęściej pozycję zmieniać, wychodzić, napić się, wychodzić, zaparzyć sobie kawy, nie robić wszystkiego na siedząco, dlatego że musimy pamiętać o tym, że tak jak już Michał wspominał, że do pracy też z reguły większość osób jedzie albo samochodem, albo autobusem, w którym też siedzi, wracamy do domu, też większość osób siedzi, także ta pozycja siedząca przejmuje po prostu prym. No a dla naszego ciała najważniejszym czynnikiem, który będzie utrzymywał nas przy zdrowiu, jest po prostu zdrowy ruch.
Tu super mówisz i jakby tego ruchu się nie bójmy kompletnie. Nie stygmatyzujmy tego, że wykonamy coś źle, coś nam się wydarzy. Jaki ruch byśmy nie wykonali, jaki skręt, jaki skłon, przeciągnięcie się w lewo, w prawo, spojrzenie do tyłu, każdy ruch naszego kręgosłupa, naszej nogi, nie wiem, nawet jeżeli będziesz chciał wrzucić nogi na biurko do góry, to to będzie dobra rzecz dla ciebie, bo jakiś ruch wykonałeś. Jeżeli będziesz chciał się przeciągnąć, będziesz chciał robić skłon, to to wszystko będzie pomagało to, żeby twoje ciało lepiej funkcjonowało i mniej odczuwało skutki czy to długotrwałego stania, czy długotrwałego siedzenia.
Musimy też pamiętać, że nie możemy siedzieć przez 7 godzin, a następnie pójść pobiegać 10 km, 20 albo pójść na mocny trening siłowy bez żadnego przygotowania. Możemy to sobie porównać do tego, że przez cały dzień siedzimy w ciepłej wodzie, a nagle wskakujemy do lodowatej. Nasz organizm nie jest na to przygotowany, więc najlepiej w ciągu dnia jak najwięcej się ruszać, a potem dopiero pójść na trening. Jeżeli cały dzień się zasiedzimy, może to być zbyt duży szok dla naszego organizmu.
Tak, no albo oczywiście zadbać tutaj o dobrą i długą rozgrzewkę przed takim wysiłkiem. Też oczywiście to nie w takim stopniu jak długotrwały ruch w ciągu dnia, ale w jakimś tam stopniu może nas przygotować po prostu na ten wysiłek, czy to tak jak Hubert powiedział, bieganie. Ja pracuję często, w sensie pracuję w klubie, w którym ludzie grają w squasha, też widzę tendencję do tego, że to jest po prostu wyjście zza biurka, zabranie rzeczy, zabranie rakiety, wejście na kort i zaczynają po prostu za przeproszeniem łupać piłką o ścianę. No a niestety nie o to tutaj chodzi, dlatego że i czym starszy organizm, tym jest powiedzmy bardziej, znaczy bardziej więcej wymaga powiedzmy takiej pracy do rozciągania niż organizm młody, no i często i gęsto jest łatwo po prostu o jakiś uraz, skręcenie czy innego rodzaju kontuzję.
Tak, więc pamiętajcie o tym, że zmiana samego stanowiska pracy nie jest w stanie do końca zlikwidować waszych problemów bólowych, bo doba wbrew pozorom nie kończy się w godzinach końca pracy, lecz macie jeszcze kilka godzin, które pozostają i które można w jakiś efektowny sposób wykorzystać, żeby jak najwięcej z tego wynieść i jak najbardziej zadbać o swoje ciało.
A więc wykorzystujcie też te godziny w pracy na to, żeby się trochę ruszyć i dobrze ustawiajcie swój plan dnia, tak żeby po przyjściu do pracy na przykład sobie usiąść, a dopiero później gdzieś pójść, żeby naturalnie wymusić sobie przerwę od siedzenia, co często ludziom umyka i nagle jak już stoją, to wolą zrobić wszystko naraz, żeby było trochę szybciej, a to może trochę się skończyć gorzej dla waszego zdrowia. Jak widzicie, temat jest bardzo szeroki i ustawienie każdego biurka może trwać bardzo długo, ale najważniejsze jest to, żeby się ruszać. O tym, co powiedział też Marcin, czyli o samym stretchingu, rozgrzewce, na pewno gdzieś w innych podcastach znajdziecie, jeśli jesteście tego ciekawi, to szukajcie odcinka właśnie o tej tematyce, na pewno gdzieś już taki temat się pojawił. A ja wam bardzo dzisiaj dziękuję za wysłuchanie.
Marcin Bocian.
Hubert Kowalewski.
Paulina Kaszyńska.
No i ja, Michał Dachowski, zapraszam was serdecznie do wszystkich innych odcinków serii Talks4Life, które znajdziecie na iTunesie, które znajdziecie na Spotify, które znajdziecie też również u nas na stronie www.fizjo4life.pl. I jeszcze raz was serdecznie zachęcam do odsłuchania wszystkich odcinków i tych przyszłych też.